Cześć, ja nazywam się Eff, Ty jesteś na kanale O zapachu słońca i dziś opowiem o pierwszym dzikim mężczyźnie w moim życiu. Nie jest to żaden clickbait, żaden tytuł, który miałby przyciągnąć widza i żeby mówiła o czymś innym. Absolutnie nie. Także po dłuższej przerwie mojej nieobecności na YouTube witam się z Wami z moim spalonym od słońca nosem, z moimi spalonymi od słońca policzkami. Bierzcie popcorn i zaczynamy. A więc poznajcie pana M. Widzicie tutaj jego zdjęcie, wyświetla się Wam. Jest to jedno z dwóch zdjęć, które mam pana M. Dlaczego mam tylko dwa zdjęcia? O tym dowiecie się z tego filmu, słuchając tego, co dzisiaj mam Wam do przekazania, ponieważ jak znacie już mnie, mój kanał, to wiecie, że zawsze jest drugie dno tego wszystkiego, o czym mówię. Pana M, bo tak w tym filmie będziemy go nazywać, aby jego osobowość została, że tak powiem, dla Was, dla oglądających tajemnicą. Nie ma potrzeby, abyście wiedzieli, kim ten człowiek jest. Pana M poznałam kilka lat temu, mając bodajże 23 lata lub 24, dokładnie już w tym momencie nie pamiętam. Poznaliśmy się w bardzo nietypowych okolicznościach, a całą tą znajomość zainicjował całkowicie on. To była pierwsza rzecz, która mi się bardzo spodobała, ponieważ inicjował, czyli miał cechy męskie. Kobiety bardzo chcą mężczyzn, którzy inicjują znajomość, którzy inicjują wszystko, co pogłębia tą znajomość. Mówimy oczywiście tutaj o relacjach głównie romantycznych. Dlatego to kobiety chcą, żeby mężczyzna je pocałował, nie odwrotnie, i jakby jest to w porządku, jest to w ramach takich równowagi energetycznej pomiędzy kobietami a mężczyznami. No i pan M zdecydowanie miał tą umiejętność inicjowania znajomości i pogłębiania jej. W momencie, kiedy go poznałam, wiedziałam, że jest wybitnie uzdolniony. Na potrzeby tego filmu, no nie będę mówić w jakich jakby dziedzinach, ponieważ wiele z Was by się szybko domyśliło, bądź bądź wygooglowało, kto to jest, ponieważ no, była to poniekąd osoba publiczna, więc był bardzo uzdolniony, był taki bardzo innowacyjny umysł, twórczy, techniczny, ale też bardzo był sztuką zajawiony. Też później pisał wiersze, śpiewał piosenki, o czym się dowiecie. Mieszkał sam w swoim mieszkaniu, daleko ode mnie, w innej części Polski, w innym województwie. Podróżował, nie pracował na żadnym etacie, był takim totalnie wolnym ptakiem, totalnie wolnym duchem. No i kontra ja, miałam chyba te 23 lata, miałam pracę na etacie, życie poukładane po prostu w kosteczkę, które oczywiście tylko pozornie było poukładane, bo w środku był ogromny, ogromny rozpierdol po prostu w mojej głowie, była presja, był przymus, robiłam to, czego nie chciałam, wewnętrznie nie czułam się spełniona, mimo że się okłamywałam, że tak jest. No, takie historie, które pewnie wielu z Was czuje, wielu z Was przeszło lub wielu z Was przechodzi. No i byliśmy zupełnie, zupełnie inni, czego nie da się ukryć. Ja zastanawiałam się, co taki chłopak jak on, chłopak, facet, <laughs> on był tam trochę starszy, no sporo starszy ode mnie, co on widzi w ogóle we mnie? Wtedy tego nie rozumiałam, w ogóle takie pytanie, które rodziło się w mojej głowie, co ten mężczyzna widzi we mnie, już na ten moment widzę dzisiaj, wtedy tego nie rozumiałam, że byłam no przeogromnie zakompleksiona, niedowartościowana i w ogóle wow, dzisiaj bym na to patrzyła zupełnie inaczej. No ale wtedy było jak było. Bardzo imponowało mi to, jak on żył, kim on był, że był takim wolnym ptakiem. No i jak się poznaliśmy, to praktycznie od razu było wiadomo, że ta relacja jest taka nakierunkowana na relację romantyczną. Bardzo szybko on, właściwie po paru godzinach znajomości, czego jak potem się dowiedziałam, nie miał w zwyczaju robić. Zainicjował na przykład pocałunek, który w momencie, kiedy mnie pierwszy raz pocałował, ja po prostu nie byłam w stanie się ruszyć. Po prostu ja nie wiedziałam, co się ze mną dzieje. Nigdy wcześniej czegoś takiego nie znałam, nigdy czegoś takiego nie przeżyłam. Byłam wręcz po prostu sparaliżowana, ponieważ ten człowiek reprezentował tak wielką dzikość na tamten moment dla mnie. To wiecie, trudno opisać słowami. Ja tutaj mówię, że był wolnym ptakiem, wolnym duchem, że nie pracował, że podróżował, ale to się układało tak, że on naprawdę był bardzo nietuzinkowy. On poniekąd był uznawany za dziwaka przez wiele ludzi. Ja to rozumiem, bo dzisiaj ja jestem za dziwaka uznawana.
I po prostu ta jego dzikość, ta jego wolność wewnętrzna, ta suwerenność, że on kroczył tak bardzo za sercem, był wolny w tym, kim był po prostu, no mnie niesamowicie pociągała, tak? Była dla mnie no szalenie pociągająca, ponieważ dzikość, czy zdajemy sobie z tego sprawę, czy nie, na głębokich warstwach jest swego rodzaju bardzo głębokim afrodyzjakiem. I dla mnie to bez wątpienia był ogromny afrodyzjak, ponieważ w moim sercu na dnie no, było zakopane właśnie to, czym on żył. Dzikość, suwerenność, prawda, kroczenie swoją ścieżką, czego ja wtedy absolutnie nie robiłam, absolutnie byłam w oporze do siebie, więc mężczyzna, który to reprezentował, starszy mężczyzna, nie brzydki, nie głupi, mieliśmy bardzo podobne zainteresowania, bardzo podobne tematy nas łączyły. No po prostu to było boom i ja pamiętam ten jeden pocałunek w moim życiu, kiedy on mnie pocałował i ja nie byłam w stanie się po prostu ruszyć. W sensie, wiecie, ruszyłam się, ale ja byłam w takim stresie, ja nie miałam pojęcia w ogóle, co się dzieje. Jakby energetycznie mnie to sparaliżowało po prostu, jakby on mnie objął tą swoją dzikością i ja nie potrafiłam być po prostu w tym swobodna, nie potrafiłam być tak do końca w tym, puścić się w tym, zostać w tym flow, w który on mnie objął. I ja to cały czas po prostu z tyłu głowy czułam, że ja nie pasuję, że ja nie umiem, że jestem gorsza. Być może znacie te uczucia, być może nie. Ja w ogóle wtedy, na tamten moment, nie zdawałam sobie sprawy z tego, że ja tak czuję. To naprawdę było bardzo głęboko wyparte. Ja po prostu czułam jakąś niezgodę dopiero po wielu, wielu latach. Mogę do tego wrócić jako już zupełnie inna osoba, <laughs> już też osoba dzika, też żyjąca po swojemu. Dopiero rozumiem, o co chodzi, co się we mnie zadziewało. Więc z jednej strony niesamowicie ten człowiek, ten mężczyzna mnie pociągał. No po prostu to było wręcz magnetyczne, jak magnes mnie po prostu niego ciągnęło, a z drugiej strony było takie wielkie odpychanie, bo mój środek, moje wnętrze, ono bało się tego wszystkiego, bało się tego, że on dotykał mnie po prostu swoją wolnością, tym kim był, tym co reprezentował, tym w jak wielkim wewnętrznym luzie on po prostu był. I ja byłam tą bardzo krótką zresztą relacją, bardzo taka oszołomiona. Bardzo na mnie to wpływało. Zwłaszcza ten pierwszy pocałunek, po prostu on jakby mnie bardzo zmienił. No ja się czułam, jakby mnie zalał raj, do którego ja nie mogę wstąpić, do którego ja nie mogę postawić stopy, w tą miękką chmurkę nie mogę się zanurzyć, bo jestem w tych moich metalowych kajdanach po prostu ciągle, ciągle zamknięta. On też bardzo mnie z jednej strony przerażał. Bałam się go, ale nie bałam się, że zrobi mi krzywdę, to nie był taki strach. Tutaj w ogóle nie było jakby w tym temacie nic, ale bałam się tego, ponieważ on był tak dziki, on był tak nieobliczalny i ja wtedy to czułam, patrzyłam w jego oczy i ja widziałam, jak on miał obłęd w oczach, dosłownie. Gdzie on nie był żadnym psychopatą, nie chcę, żebyście to tak odebrali. <laughs> Był dobrym człowiekiem, ale ja to wszystko odbierałam jako po prostu obłęd w oczach. Ja patrzyłam w jego oczy i jakbym w nie wpadała, tam nie było w ogóle drogi powrotnej, jakbym zajrzała w studnię i ktoś by mnie w tą studnię po prostu wepchnął. Więc widziałam ten obłęd, widziałam tą nieobliczalność i ja byłam tym absolutnie przerażona. Oczywiście wtedy nie wiedziałam, czym ja jestem przerażona, nic z tego kompletnie nie rozumiałam. Byłam kompletnie odcięta od siebie, od swoich uczuć, od swojego czucia, od swojej kobiecości, od wszystkiego tego, co tak naprawdę mogłoby wznieść tą relację dużo, dużo wyżej, ale tego nie potrafiłam, ale to jest w porządku, jakby on był w moim życiu potrzebny na tamten moment. Ta dzikość, którą on miał, ten afrodyzjak, on pociągał mnie, mogłabym powiedzieć, do szpiku kości. I tak naprawdę ja wewnętrznie czułam to ze środka, chociaż tego nie rozumiałam, że jemu nie dotrzymam kroku po prostu, że dzikusowi może dorównać kroku tylko dzikus. I ja wiedziałam, że ja taka nie jestem. Jakby no czuję się to po prostu, nawet jeżeli człowiek świadomie nie jest świadomy tego, to w środku czuje się tą niezgodę. I bardzo wielu ludzi, wszyscy ludzie czują jakąś niezgodę, jakiś nietakt, ale nie potrafią tego zupełnie przypisać. Bardzo często czujemy, że na przykład nie pasujemy do kogoś, czujemy tą niezgodę, że coś jest nie tak, ale no nie muszę Wam mówić, bo większość osób to po prostu czuje i to przechodziła. No i ja wtedy też coś takiego czułam, oczywiście kompletnie nie wiedziałam, o co chodzi, że po prostu mamy zupełnie jakby inny rytm, tam nasza wewnętrzna membrana uderza w zupełnie, zupełnie innym rytmie. Ja się czułam przy nim gorsza, poblokowana, nieświadomie, czułam to wszystko w środku, więc jakby relacja z nim i obecność jego wywalała ze mnie bardzo dużo takiego bólu, no ponieważ ja się przy nim czułam gorsza, tak? On się przy mnie nie wywyższał, ale ja przy nim czułam się po prostu gorsza. Ja czułam, że nie jestem tak otwarta, że ja nie jestem tak w prawdzie, że ja nie idę swoją drogą. A on mi to wszystko był dla mnie po prostu lustrem, więc niesamowicie mnie wkurwiał. Pamiętam <laughs> też bardzo taki szczególny moment, kiedy byłam z nim na spacerze i właśnie poczułam, że jakby on był taki wesoły, taki radosny, taki był cały hopsasa w ogóle, wiecie, w skowronkach. Ja byłam taka poblokowana i ja pamiętam, on gdzieś tam mnie wyprzedził, gdzieś tam szedł, coś tam, coś, nie wiem, to było, wiecie, tyle lat temu. Ja pamiętam, że ja wyjęłam telefon, ja w ogóle napisałam do mojego byłego chłopaka, żeby się z nim spotkać, bo Jakby teraz to, wiecie, czuję, że po prostu on tak ze mnie wywalał, on tak mocno wybijał mi po prostu korki, że ja tak bardzo nie miałam wejść w tą jego energię. I to nie chodzi o to, żeby iść za nim, żebym ja miała być nim, tylko po prostu byliśmy na tak różnych miejscach. Ja tak bardzo czułam się przy nim stłamszona, że ja taka nie jestem, że ja tak nie umiem, że ja po prostu jestem cała poblokowana w środku, że jakoś chciałam odreagować. Napisałam do byłego nawet, nie wiem, czy chłopaka, jakiegoś tam, wiecie, partnera, kimś, z kim się spotykałam, żeby spotkać się z mężczyzną, ale żeby to nie był on, no bo on po prostu wywalał mi te wszystkie rzeczy. Ja się tak czułam bardzo niefajnie, tak byłam wkurwiona, wszystko mi wywalało. I dzisiaj widzę, jaka to jest piękna lekcja, jak sama ja byłam po tej stronie, gdzie bałam się człowieka dzikiego, bałam się człowieka nieokiełznanego, ponieważ wywalał mi mój własny ból, moje własne wzorce, moją własną nieumiejętność kroczenia swoją drogą, moje własne, w cudzysłowie, nieprzepracowane gówno. Był dosłownie, jak to się mówi, lustrem wszystkiego, czego ja pragnęłam, a na co hart mojego ducha był po prostu w tamtym momencie za słaby. Bałam się dzikości, bałam się wolności, bałam się autentyczności, bałam się prawdy, bałam się wewnętrznej swobody, bałam się wewnętrznej konfrontacji i bałam się szeregu innych rzeczy, dlatego moje życie wtedy wyglądało tak, jak wyglądało. No i po pewnym bardzo, bardzo krótkim czasie, ponieważ jak mówię, to był tak naprawdę epizod w moim życiu, on, pan M, był epizodem w moim życiu. Po pewnym czasie, no krótkim, ta znajomość się jakoś zaczynała, wiecie, no urwała się po prostu, no nie tak, no urwała się, tak powiedzmy, no. Ja stwierdziłam, że już nie chcę mieć z nim kontaktu, że po prostu jakby kończę to, chociaż to nie był żaden oficjalny związek, w ogóle nigdy to nie było żadnym niczym oficjalnym. To gdzieś tam zostało takim na bardzo krótkim epizodzie poznawania się. Ja stwierdziłam, że już mam tego dość, że to pierdolę, w ogóle wiecie, on jest B, on jest niedobry, no bo mi wszystko przy nim wywalało, ale oczywiście wtedy tego nie widziałam, więc myślałam, że to on jest B, że to on jest niedobry. No i to wszystko zakończyłam. On tam jeszcze jakby próbował to ratować, chciał się ze mną spotkać. No ciekawe to jest w ogóle, że on tak się uparł wtedy na mnie, chyba widział już we mnie ziarenko tego, <laughs> co tam ten mój potencjał, który miał już niebawem po prostu zakwitnąć. No ale po prostu padło parę niemiłych słów, wiecie, jakby pokłóciliśmy się. On wtedy wyjechał na jakiś tam, na krótką podróż gdzieś tam do ciepłych krajów. I jak przyleciał z tej podróży, to się do mnie odezwał, że za mną tęsknił, że kupił mi tam prezent jakiś, że bardzo by mi go chciał dać i się spotkać. Ja powiedziałam, że absolutnie nie interesują mnie żadne prezenty od niego, że No po prostu, że nie jestem zainteresowana i go zablokowałam. Wiecie, oczywiście <laughs> jakby to zachowanie moje było absurdalne. To było wiele, wiele lat temu, tak? Ja byłam bardzo młoda i jakby byłam przed tym wszystkim, co wybuchło we mnie, więc zachowałam się bardzo, bardzo niedojrzale. Żeby nie było, on też miał swoje rzeczy, gdzie zachował się niedojrzale i trzeba sobie to powiedzieć wprost, on nie był jakimś aniołem, mimo że może tak tutaj, wiecie, odbieracie, że ja go przedstawiam jako jakoś nieskazitelnie czystego, niesamowitego człowieka, ale on był też tylko człowiekiem, nie? Więc odmówiłam tego prezentu, zablokowałam go, zakończyłam jakby tą relację, wróciłam do spotykania się z innym mężczyzną w moim życiu, który był absolutnie normalny, nie reprezentował nic dzikiego, co by wywalało mnie wtedy z butów. I siedząc w pracy jakieś, nie wiem ile to było, parę tygodni później najprawdopodobniej, myślę, że nie więcej niż 2 miesiące później, dostałam krótką wiadomość od mojej koleżanki na Facebooku o treści: imię, nazwisko, pana M nie żyje. Ja to przeczytałam i ja tylko nie wiedziałam w ogóle, co się dzieje, patrzyłam w telefon i zaczęłam po prostu płakać. I siedziałam, wiecie, w biurze, w swoim biurku z koleżankami i zaczęłam po prostu płakać. Napisałam jej tylko, co się stało, czy to żart w ogóle, już nawet nie pamiętam, co jej pisałam. I ona mi napisała, że przez wspólnego znajomego, bo ona go też znała, no dowiedziała się, że zginął, że jest to absolutnie potwierdzone. Zginął w tragicznym wypadku nieplanowanym. Zginął w podróży kolejnej swojej, ostatniej. I ja, jak ktoś umiera, to niespecjalnie mnie to rusza. Nawet jeżeli to jest członek rodziny, jakby jakoś ze śmiercią jestem, nie wiem, pogodzona. Tak, po nim płakałam po prostu bite 3 dni od rana do wieczora. Było to dla mnie coś, no w ogóle niezrozumiałego. Nie potrafiłam tego pojąć, że on naprawdę nie żyje, że ja się z nim nie spotkałam, że nie przyjęłam tego prezentu, że już nigdy się nie dowiem. Do dzisiaj nie wiem tak naprawdę, co na mnie czekało. Jedyny prezent to ja mu dałam, kiedy był u mnie i właśnie na tym zdjęciu, które Wam już pokazywałam, on czyta książkę Osho, Księga Mężczyzn i znalazłam na mojej półce, bardzo mu się spodobała, więc powiedziałam mu, weź sobie ją, jest twoja. I to jest jedyne zdjęcie, które mam. Jego bez twarzy. Mam jeszcze jedno jego zdjęcie zrobione bokiem, też nie widać twarzy. I tak właśnie Kończy się historia pierwszego dzikiego mężczyzny, którego w swoim życiu poznałam, który na swój sposób mnie bardzo ukształtował, chociaż wtedy w ogóle tego nie rozumiałam. Po tak wielu latach jest to dla mnie piękne doświadczenie, dlatego że sama na własnej skórze przekonałam się, jak to jest bać się człowieka dzikiego, człowieka autentycznego, człowieka suwerennego, człowieka w swojej prawdzie. Wiem, jak to jest, dlaczego w mężczyznach pociąga mnie dzikość, prawda, suwerenność. I gdybym była mężczyzną, to samo pociągałoby mnie zresztą w kobietach. Wtedy tego kompletnie nie rozumiałam. Na podstawie siebie widzę wszystkie mechanizmy, które działają w społeczeństwie. Dzisiaj wiem, że nasze serca, nasza dusza, nasze DNA, wszystko w nas głęboko w swoim wnętrzu pamięta, kim naprawdę jest. Widok ludzi dzikich przywołuje tęsknoty, po prostu tęsknoty, które rozrywają takiego człowieka, błagając o wewnętrzne zauważenie, o odblokowanie, o absolutne uwolnienie tego potencjału, które ta osoba reprezentuje, do którego każdy człowiek wewnętrznie jest zdolny i biologicznie, chemicznie w swoim człowieczeństwie ma zakodowane nic innego jak po prostu takie niesamowite życie, życie wewnętrznej autonomii, suwerenności. Dzisiaj także rozumiem, dlaczego pan M był samotnikiem, swego rodzaju nomadem. <laughs> Dlaczego toczył takie, a nie inne życie, ponieważ dzisiaj ja jestem w tym miejscu. Niejednokrotnie myślałam o tym, jakby to było, gdyby pan M żył do dzisiaj i gdybym spotkała go dzisiaj. Ale to się już nigdy <laughs> po prostu nie stanie. Minęło już tyle lat, że jakby totalnie, wiecie, jestem z tym pogodzona. To też nie jest tak, że on by został po prostu ojcem moich dzieci, bo myślę, że nie, że tak by się nigdy nie stało, ale jestem ciekawa tego spotkania dzisiaj. Jestem wdzięczna za niesamowite doświadczenie, które mi dał. Jestem wdzięczna za tą niesamowicie krótką, ale jakże intensywną relację, której przyszło mi z nim doświadczyć. Przekaz tego filmu jest taki, że boimy się tego, co jest dzikie, boimy się tego, co jest prawdziwe, boimy się tego, bo to wszystko konfrontuje nas z tym, że jesteśmy wewnętrznie poblokowani, nieukochani, jesteśmy w wewnętrznym przymusie na każdej płaszczyźnie naszego życia, począwszy od życia, którego nie lubimy, pracy, której nie lubimy, dynamiki, reżimu, w którym żyje ogół, w którym żyje społeczeństwo, do rzeczy bardzo już takich głębszych, relacyjnych, które partner z nas po prostu wywala. Z tego wszystkiego można było napisać całą książkę, natomiast w zamyśle miał być to krótki film, w którym chciałam Wam przedstawić pana M.
który po prostu <laughs> wysyłał mi na Messengerze piosenki, śpiewał, nagrywał mi piosenki, pisał jakieś różne wiersze i po prostu w tym wszystkim był całkowicie sobą, podczas gdy ja zupełnie wtedy na tamten moment tego nie umiałam. Dziś natomiast po tych wszystkich latach sama napisałam książkę o dzikości. Pozostań dziki, dziecko ziemi. Jak widzicie, jest to książka opowiadająca o dzikości istoty ludzkiej pochodzącej z trzewi naszego istnienia. Książka ma twardą okładkę, 360 stron i jest do kupienia na mojej stronie www.ozapachusłońca.art. Link do tej strony jest pod tym filmem. Jeżeli książki akurat nie ma na stanie, to znaczy, że skończył się jeden nakład i niebawem będzie następny. Cóż więcej mogę powiedzieć? Film ten dedykuję panu M, który nigdy go nie zobaczy w tej formie, <laughs> w której wy, ale w jakiejś innej pewnie go czuje, odbiera. Panie M, dziś nie bałabym się Twojej dzikości i tańczyłabym z Tobą w tym teatrze życia, dotrzymując Ci kroku.